Kruger dzisiaj zaczyna. Ja jeszcze wiążę buty, bo tak bardzo nam się spieszyło.
Więc zacznę, jak to każdy mężczyzna powinien zacząć, powiem dzień dobry i witam was wszystkich w Game Arenie, a Odeta skończy, jak na kobietę przystało.
Ja tego nie rozumiem, Kruger, jeżeli mógłbyś tak szerzej, nie tylko do mnie, ale również do widzów, co takiego miałeś na myśli, mówiąc, że jak każdy mężczyzna zacznę? Bo ja na przykład nie wiem, o co ci chodzi, tak samo jak kobieta kończy.
Jak każdy mężczyzna w Game Arenie, którym jestem jedynym, zaczynam.
To taki płytki, okej.
A w programie ujrzymy dzisiaj grę Flipnik, czyli pinball, taka opcja podbijanie stalowej piłeczki takimi różnymi paletkami, a w dziale Old School gra Pong, ale w jej druga część, odnowiona parę dobrych lat temu. Zapraszam.
Ping pong, pong, ping pong. Nie wiem, o co chodzi.
Zack de la Rocha. Zack de la Rocha.
Jedziemy. Przestańcie rozmawiać, bo ja chciałabym coś powiedzieć o grze zatytułowanej Dead Man's Hand. To taki western. Rewolwerowiec tam występuje i w ogóle, jeżeli jesteście fanami Clint'a Eastwooda, ja na przykład nie jestem, ale wy może jesteście, ponoć większość facetów jest, to na pewno możecie sobie taką grę zapodać, tym bardziej, że polecamy ją jako nowość. Wiem, że będziecie mogli w tej grze korzystać z takich narzędzi jak noże, dynamit, bomby robione chociażby z butelek whisky. I tutaj, jeżeli chodzi o whisky, to oddaję głos koledze Krugerowi.
A kolega Kruger nie powie nic o whisky, tylko o Clincie Eastwoodzie. Nie lubi go, ponieważ woli młodych chłopców, a nie starszych panów. Ja dla was za to mam jeszcze coś ze starszym panem, czyli Conanem Barbarzyńcą. Gra z nim w roli głównej ukaże się już niebawem, a wy zobaczcie, co spotkało nas na mieście.
We alone in the hills with the wind in your face. Feels good to be proud and be free, and a race that is part of a clan to live on our lands. With the air that you breathe, so pure and so clean, when alone on the hills, with the wind in your hair.
To właśnie tutaj wiele lat temu powstały pierwsze kadry do filmu Conan Barbarzyńca. My mamy dla was zapowiedź gry Conan, którą za chwilę zobaczycie. A oto efekt. Dwaj młodzieńcy, którzy są pod wpływem gier komputerowych, brutalnych gier komputerowych. To, co robią, jest bardzo brutalne i nie powinniście tego naśladować. Także uważajcie, rodzice, dzieci, nie grajcie w krwawe gry. To byłem ja, Kruger.
To belong, I am a Klansman. Freedom! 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 It's a time wrought with fear, it's a land wrought with change. Ancestors could hear what is happening now. They would turn in their graves, they would all be ashamed. But the land of the free has written in chains, and I know what I want.
Conan The Dark Axe ma być połączeniem gry przygodowej z grą akcji. Do tej standardowej mieszanki dodano szczyptę elementów RPG, które objawiać się mają różnorodnością umiejętności i cech, jakie Conan będzie nabywał wraz z rozwojem sytuacji. Conan będzie się mógł nauczyć nowych sztuczek z bronią białą, a także rozwinąć swą muskulaturę. Część przygodowa ma polegać na rozwiązywaniu łamigłówek związanych z fabułą gry, które nie będą jednak zbyt skomplikowane, ponieważ to walka będzie głównym zajęciem w grze. I bardzo dobrze, bo do myślenia Conan zawsze miał dość niechętny stosunek. Fani rzeźni będą zadowoleni, bowiem twórcy obiecują całą masę ciosów i manewrów bojowych, które będzie można wypróbować na niepoliczalnych zastępach wrogów. Fani Conana już niedługo będą mieli co robić. Głównym bohaterem Dead Man's Hand będzie El Tejon, rewolwerowiec, członek najgorszego gangu złoczyńców grasujących na zachodzie, nazywających siebie The Nine. Nasz bohater został zdradzony przez przywódcę gangu i teraz jego życiowym celem jest sprawienie, by każdy członek The Nine wąchał kwiatki od dołu. Dla gracza przygotowanych zostanie 20 misji, które odbywać się mają na pustyni, wzgórzach, kopalniach oraz miasteczkach Dzikiego Zachodu. Nasz bohater otrzyma 9 różnych rodzajów broni, takich jak pistolety, strzelby i karabiny. Oprócz tego będzie można korzystać z noży, dynamitu i bomb robionych choćby z butelek whisky.
Chciałam strasznie znaleźć się tutaj właśnie z Wami na antenie 4fun.tv. Prosiłam ich o to bardzo długo. No jestem, a jestem tutaj po to, aby... Flipnik, tak?
Flipnik.
Flipnik.
Piknik.
Aby zapowiedzieć flipnik. Kruger wie więcej, ja oczywiście tutaj nie znam się na tym. Proszę.
Piknik, flipnik, miknik, bipnik. To gra, którą za chwilę zobaczycie.
Madzia chciała być na ekranie.
Tak, to ja chciałam być na ekranie. On gada głupoty, a ja jestem. Dziękuję.
Fliperów jest jak na lekarstwo. Dobrych fliperów nie ma w ogóle. Do dzisiaj. Nie sądziliśmy, że przy grze, która polega na odbijaniu stalowej kuli specjalnymi paletkami, spądzić można aż tyle godzin. Flipnik oferuje ponad 5 różnych scenerii, m.in. dżungla, techno czy heavy metal.
na których ukończyć trzeba ponad 60 misji, a w międzyczasie obejrzeć można ponad 15 psychodelicznych filmików. Klimat gry jest niepowtarzalny, stoły są wielopoziomowe, jest ich po 10 na jeden teren, pełne bonusów, bumperów, zapadni, pochylni czy różnorakich tunelów. O takiej grze wiele nie można powiedzieć, więc dodamy tylko, że przygotowano dodatkowo 4 wieloosobowe minigierki, których akcja rozgrywa się na stołach o tematyce futbolowej czy koszykarskiej. Jeśli organizujesz jakąś imprezkę bezalkoholową, spotkasz się po prostu z kumplami, to najlepsza metoda, żeby się zrelaksować. Flipnik pomoże Ci w tym bez wątpienia. Polecamy wyjątkowo gorąco.
Pink.
Pong.
Pink.
Pong.
Pong.
Ping.
Pong.
Ping.
Pong.
Ping.
Pomidor.
Pong to gra, którą za chwilę zobaczycie, nie odjeżdżaj z tą kamerą.
Pomidor.
Ping, pong, ping, pong.
Pomidor.
Jeżeli myślisz, że Pong umarł, to się grubo mylisz. Dobrych kilka lat temu Atari reaktywowało tę grę, wydając całkowicie nowego Ponga. Trójwymiarowa grafika, cała masa różnorodnych bonusów i atrakcji, które objawiają się w trakcie rozgrywki, nie pozwala wręcz oderwać się od monitora. O ile pierwotnie Pong czarował wszystkich swoją prostotą, bo w końcu odbijanie piłeczki z lewa na prawo nie jest zbyt urozmaicone, to nowy Pong urzekł wszystkich różnorodnością. No bo jak nazwać grę na pochylonym torze, przeszkadzające w zabawie pingwiny, czy rozgrywkę na boisku piłkarskim przy użyciu dwóch par odbijacza w tym samym czasie? Pong wciąga, poważnie.
Pitfall The Last Expedition to kolejna część gry Pitfall, która ukaże się już niebawem na niemal wszystkie platformy sprzętowe. Ciekawostką będzie, jeszcze nie mamy żadnych większych, głębszych informacji na ten temat. Ciekawostką będzie, że w grze będzie można zagrać w dwie pierwsze części gry, oryginalne z pikselozą i z wszystkimi takimi bajerami. Także jest na co czekać. Zobaczymy.
A z kolei firma Alienware, przepraszam. Alienware. Firma Alienware postanowiła zbudować takiego gigantycznego, super fajnego peceta. To wszystko na zamówienie, dokładnie Wam mówię, Uniwersytetu na Florydzie, takiego międzynarodowego. Ponoć sprzęt ten ma mieć takie opcje jak na przykład procesory AMD Operton. Jak?
Operton i 98 sztuk tych procesorów.
Operton? A, 98 sztuk. To generalnie co? Cały pokój różnego rodzaju procesorów, tak?
Nie, ale taka szafa to myślę, że będzie wielkości szafy.
Okej. I twarde dyski.
Będzie wykorzystywany do wielu...
Zajebiście. Ktoś nam wszedł.
Wszedł ktoś do studia, ale właśnie go wygoniliśmy. Będzie wykorzystywany do bardzo wielu skomplikowanych symulacji w biomedycynie i jakichś takich innych dziwnych rzeczach, jak to na uniwersytecie zawsze bywa. <laughs>
Lady in Red. Proszę. Tu zasłoń. Lady in Red. Mhm. A Lady in Red, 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 red. Pomidor. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, powiem wam za chwilę. Czy wiecie, że dziewczęta z Oregonu, które mają poniżej 18 lat, nie mogą pić kawy w miejscach publicznych po godzinie 19?
Jezu, on znowu swoje, ja już nie mam siły, słuchajcie.
To jakiś absurd.
Ten człowiek mówi się mu, skończ Kruger, powiedz do widzenia, dziękuję, pa, następna Game Arena jutro, pojutrze, za tydzień, cokolwiek. Nie, on zawsze ma jeszcze newsa. Szkoda, że nie z Japonii. Do zobaczenia.